Zapada noc. Opuszczam moje mechanizmy i wkradam się do domu kolegi. Podobno ma w swojej skrzyni bardzo dużo diamentów. Zobaczymy, czy to prawda. Jakby jakiś korytarz. Chyba wejście do jego domu. Idziemy. A płytka standardowa, żeby drzwi się zamknęły. Wow, ale fajnie wykorzystał linki jako jakiś taki wzór na dywanie. Idziemy. A, co jest? Ech, co to jest? Na pewno nas usłyszał. Uciekać! Okej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecraftowych różności. Jak mogliście na intrze zaobserwować, jest to coś w rodzaju alarmu. Dla niesprytniejszych mówię, że to w zamierzeniu był alarm. Wykorzystuje on w Minecrafcie note bloki, które wydają dźwięki, no i alarmują nas, jeżeli na przykład by ktoś wchodził. To jest za zastosowanie na przykład jak gramy z kolegą, no i można gdzieś to u siebie zamontować. Tak więc tak wygląda cały mechanizm. I oczywiście wiem, że go się da zrobić dwa razy mniejszego, no ale po prostu już nie chciałem tracić czasu na pakowanie tego, jak i tak tutaj mam dosyć dużo miejsca. Tak więc, jak widzieliście, tutaj wszedłem i ten mechanizm opiera się na zastosowaniu, o, teraz znowu słyszycie, linki i zaczepów na linę, które zostały dodane już dawno temu. No i według mnie do takich jakby alarmów, czyli właśnie takiego, coś mi to przypomina, takie są takie czujniki laserowe, to myślę, że coś takiego to miało odgrywać. No i myślę, że to jest bardzo przydatne. Tak więc chyba już wam w miarę wyjaśniłem, na czym to polega. I jeszcze głównie co jak ma działać będę objaśniał przy poradniku. Tak więc teraz do niego przejdziemy. Okej, będziemy do tego potrzebowali po kolei redstone repeatera, redstone'a, uchwyt na linę, czerwoną pochodnię, sznurek, jakieś bloki i note block, czyli taki blok muzyczny trochę, bo on, no można nim fajną muzykę robić, naprawdę widziałem bardzo ciekawych filmików, ale mniejsza z tym, znowu zszedłem na temat odcinka. Nie będę budował tego całego przejścia, bo to było tylko na potrzeby prezentacji. Ja wam zbuduję sam schemat mechanizmu.
Tak więc tu będą nasze uchwyty na linę, damy to 4 kratki. Po prostu stawiamy je i między nimi przeciągamy, nie to, przeciągamy między nimi linę. Widzicie, one się łączą i teraz, kiedy na nie wejdę, one przesyłają sygnał. Tak więc to będzie kluczem, my to teraz zrobię z tej strony. I tak, pierwszym naszym krokiem będzie zbudowanie, wprowadzenie negacji. Sygnał tu pójdzie i wprowadzi negację. Ponieważ tutaj będzie nasz ukochany mechanizm, który potrafi naprawdę wkurzyć, jeżeli jest do czegoś podłączony, czyli Rapid Pulsar. On jest używany do takiego szybkiego na przykład wystrzeliwania. I to właściwie było pokazane także w filmie, dlatego nie będę objaśniał, jak to robić. Będzie się Wam adnotacja wyświetlała na ekranie. Jak dokładnie wykonać coś takiego. To w jednym z moich filmów z tej samej serii wykonałem. Teraz, kiedy doprowadzimy stąd energię, on przestanie nam pulsować i o to nam chodzi. Teraz od tego możemy pociągnąć energię, którą dostarczymy do naszych note bloków. Raz, dwa, a ja dałem trzy. I teraz tutaj, bo tutaj nam znowu się sygnał urwał. Teraz, jeżeli chcemy, żeby tak fajnie brzmiało, według mnie trochę jak alarm, należy je najpierw postawić. Ups. Ech. Już zacząłem na nich grać. I wykopać pod nimi bloki, bo wtedy mają dźwięk i nastawimy je na coś fajnego. Trochę podgłośnię dźwięki, żeby to było na pewno słychać. Okej. Okej, na takie czerwone nutki byśmy tu nastawili dwa. A to troszeczkę wyżej byśmy nastawili. Ja tam muzykiem nie jestem, dlatego nie wiem, czy to się coś chodzi w górę, czy w dół. Nie, naprawdę to jest, nie jestem zbyt dobry z muzyki. No i co? I tak wygląda cały mechanizm. Mechanizm dosyć prosty i teraz, jeżeli wejdziemy tutaj w te linki, redstone się załączy, ta pochodnia zgaśnie, to zacznie pulsować i zacznie wysyłać sygnał do tych note bloków, które zaczną wydawać dźwięki. Widzicie, taki jakby alarm. Oczywiście jak ktoś przez to przechodzi, to będzie ten dźwięk troszeczkę krótszy. Ale i tak można go usłyszeć, jeżeli ktoś ma dźwięki włączone. Tak więc jeszcze tutaj pokażę z góry, jak to wygląda. Tak schematycznie. I myślę, że będziemy mogli kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że ten mój ciekawy pomysł się Wam go spodobał, tak żeby nie było nigdzie go nie podpatrzyłem. Sam go wymyśliłem. Pewnie już ktoś na to na pewno wpadł, ale ja Wam chciałem to pokazać, jak ja bym to po prostu po swojemu zbudował. Tak więc dzięki za oglądanie, jeżeli Ci się spodobało, to kliknij kciuka w górę. Nie, ja nie zarabiam na tych kciukach, żeby nie było. Dla mnie to po prostu jest czysta motywacja, jeżeli komuś się to podoba, to ja z chęcią mogę robić następne filmy. Tak więc dzięki za oglądanie, cześć, trzymajcie się i na razie.